Ty tam pod B.
Kurwa.
Kosa, kosa.
Małe.
<laughs> Co jest?
A nie, to wy midem. Ale rampa i tak.
Dawać go, dawać go. Dobrze! Dobrze, panowie, mamy kosę, mamy kosę.
XD. <laughs> Serduszko, serduszko zabija.
Zabij, proszę.
To jest kurwa.
No i widzieli mnie.
Ty tam odpuść. Dobra.
Super, Tytan, forma.
Molo.
Odpuść, już odpuść.
Chłop na highlighty chce.
Super, Tytan, jesteś najlepszy w tą grę.
<laughs> Chłop na highlighty chciał.
Super ty.
No
Co chłop zrobił?
kurwa, serio? Jest Pucu, Don Cycu, jeszcze kurwa Elżbiety drugiej brakuje, kurwa.
Zbyszko, trener. A gdzie Trzaskowski, panowie, co jest?
Don Cyncu.
Paka. Paka dajcie, pakę Tytan.
Taką pół godziny kurwa na tą rampę. Kacperek kurwa robił B, ale mu nie udało się, a
Ej, panowie.
Nie, robiłem B, bo...
strzela do mnie jak...
Ej, dobra, panowie, ej, ej,
Robiłem B, bo...
Robimy.
daj mam pakę. Super, chodź po pakę.
No, Matthew!
On ma plecy jednego.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj!
Komuś.
Nie.
Kurwa. Schody.
Patrzy mi tam okno?
No te... To jest jakiś żal z tego Zeusa, ty. Chłop się ustawia tam, gdzie go nie powinno być. Dwóch w szokie stoją, ty.
User joined your channel.
Ty, to jest 1 na 1, o kurwa.
Mi też pierdolą, no też słyszałeś.
Cześć, Bolek. Cześć, Bolek. Na B poszedł.
Zara ci splantuję. Mówiłem. <laughs>
Cześć, Bolek.
Halo, to ten przycisk? To ten przycisk?
Cicho, cicho, bo 1 na 1.
Dobra, jest, jestem.
Bo...
Aha, cześć, cześć.
Mówię ci 10 razy cześć.
Ja nie wyciszyłem się na mikrofonie.
Cicho, 1 na 1.
W dupie mam to 1 na 1.
<laughs> Cześć.
Cześć, cześć, powtarzam.
Tak gościa zakoszę.
Mówisz jak...
Bo...
Ej, mówisz jak Kidos.
Nie pierdol.
Esa.
Co ty gadasz?
<laughs> Nie mogę.
Ej, za dużo od ciebie wymagamy.
Nie no, ten Zbyszko.
Pucu, pucu, lubisz puca?
Pucu, pucu.
Nie no, ten Zbyszko to jest mój nowy...
Tylko mi musicie powiedzieć, jak piszę.
Ja też nie chcę.
Ja tam ściągnę.
Zbyszko, to jest takie złoto.
Nie Polacy?
No, Zbyszko trzy cytryny, to chyba Anglik, wiesz?
<laughs>
<laughs> No ja pierdolę.
To ej, to rozmawiaj, ej, Kuba, jak jest zero po angielsku?
Kurwa zero.
Dobra, ryj.
Zero.
Bierz MK sejfuj.
Kurwa.
Dostał.
Paka przestała działać.
Chłop ograł Zbyszka na trzy cytryny.
Dobrze.
Ja pierdolę.
<laughs> Jak on to?
Na trzy cytryny go.
I co, taki śmieszny mecz, o i tak wygraliśmy.
Co?
No właśnie.
Ej, nie mów, nie mów, bo możemy teraz dostawać takie heady, że...
No,
Chyba że
Ej, czemu na...
a.
LUBECKI zacznie pikować jak głupi i rzucać magiki i znowu.
<laughs>
<laughs>
Też tak zrobiłem, Michał.
Naprawdę? Dziwię się, że nie zginąłeś.
Ej, powiedzcie mi, czemu na Vertigo ja mam zawsze 6 asyst, co najmniej. Flash mid, nic nie widzę.
Na midzie chyba.
Flashuję ci,
Nie rotuj ty tam.
Idę,
Jestem za smokiem.
flashuję mi da, flashuję mi da, flashuję mi da. Albo nie, czekaj, flashuję mi da, flashuję mi da.
idę, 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 idę.
Już się, Kuba.
Schody leży.
Kurwa, spaliłem.
Ale...
No i LUBECKI wyjaśnia.
GG.
Ja spadam, panowie, dzięki za giereczki, siema.
Co?
<laughs> Prosta akcja.
Siema.
Ja rotuję.
Nice, Kuba. Nice.
Nie podpalaj się.
Long może być?
Łapię longa, mam.
Long czysty. Chyba że jakimś śmiesznym timingiem w konektor przyjdę.
Mam longa, mam longa.
Ja przychodzę do Kuby. Nice, Kuba.
Paka short.
No nice, zajebiście. Widzisz, jaka ta pozycja jest zajebista, a my w ogóle z niej nie korzystamy.
Podejdę, żeby pilnować pakę, wiesz?
Dobra, ja trzymam pałacu.
Apsy.
W BS-ie. Nie wiem gdzie, w BS-ie. Z takim.
Ja do apsów wchodzę.
Nie wiadomo gdzie drugi.
Liczę, że w apsach.
Albo od longa? Nie no, niemożliwe. Musi być w BS-ie.
Nice.
Ostatni Biblia. Nice.
Ejsik!
Super, Kuba, ejsik.
Ejsik, kochanie!
MK leży gdzieś ma.
Matthew.
A czekaj, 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 Mefri, czekaj, czekaj, nie będę to zajmować.
Jest klik! Co jest? Co jest?
To jest. Ja nie mam pojęcia.
No i zobacz, on ma cheat odpalone, on nie to jesteś ty.
Mam cheaty.
Widzę, jak ty, chłopie, latasz.
Mam cheaty, ja mogę latać nad mapą, widzę was wszystkich.
A ja mam no clipa i to na mapę latam. Teraz jestem pod mapą.
No nie, te dzieci są takie.
No cheater, nie zabiję go.
Ty wiesz, co mówię, że on jest na kosy podatny. Patrz, autobany hop to był.
A jeszcze się widziałeś, jak się z nim bawiłem, nie?
Zabiłem cheatera, który ma bunny hopa i bota i wszystko.
Zabiłem.
Ez.
No, stary, na majora z tym.
Nie mogę.
Normalnie, jak Jotka.
Ja broń wyrzucam, ja się poddaję.
Na Luskana jadę.
<laughs> No bez sensu.
Jestem tam na movement, na sprawdźcie gra. No i zobacz, niewidzialny anti-aim ma odpalonego.
Ej, zabiłem cheatera.
<laughs> Ej, ma skosy, ma chłop.
Cheatera pooglądam. A on bez celownika gra, bez broni. No mówię, ty, on rękawiczkami zabija, udusi ludzi.
Co? Co?
Mówi, że bez celownika gram, bo digla wyrzuciłem, a nie miałem kosy.
A Matthew to ma jakieś do tyłu odrzucanie, aż mi się monitor trzęsie.
Ej, gościu.
I ty on ma na serio cheat, on u mnie lata, patrz, widzisz? On tam lata. On tam lata.
<laughs> A to...
Tak, tak nie lubię. Odinstaluj mi to z komputera. Czym prędzej. Odinstaluj mi to z komputera. To cheaty twoje.
Stary, ja zhakowałem. Ja się zhakowałem.
Nie, no dobra, to ja wychodzę. Odinstaluj mi to, poskarżę się, na policję pójdę.
Stary, zmień tapetę, bo masz dziwną taką.
Co mówisz?
Zmień tapetę. Poczekaj, No i wywaliłeś mnie z
Ej, no ty mi jakąś tapetę czarną zrobiłeś, to
Ja na tym sobie, na tym pakę maka to sobie wbiję Satiaka.
komputera. Wywaliłeś mnie ze swojego komputera. Czemu?
Ej, nie, bo ty jakąś tapetę, o, wyrzuć ze swojego dobra, wywaliłem cię ze komputera, nie masz hakerze ludzi.
No nie, ja miałem cię zhakować, a miałem pieniądze ci zabrać.
Albo to w Bitcoinie pisało coś, że Bitcoin albo coś tam wprowadź i wprowadziłem i cię wywaliłem z kompa.
Nie widzę, co oni piszą.
Essa.
No nie, młody haker. Erwan.
Tak, od razu.
Dobra, ty. Smok mi schodzi.
Undera poszli. Under. Fleszuję under. Under! Yellow!
Flashuję. O kurwa, nie flashuję.
Uhu.
Kurwa, z tym Zeusem.
Aha, przez ścianę. Ej, serio?
<laughs> Na B.
Nie.
Dobra, to ja już... A dobra, mam kasę. Dobra, sejwuję. <laughs>
Tam.
Śmieszne, że przy tym stole na rozgrzewce jest wózek. Taki dla niepełnosprawnych.
No bo ktoś musi, kurwa, z meczu wyjść z połamanymi nogami, nie?
<laughs> Kurwa mać.
Co się kurwa dziś dzieje? Pardon, me.
Ale to kurwa rozbawiła mnie ta cisza po kurwie.
A dobra, nie. Herbatkę się.
Nie wiem, Mateusz, oni coś brali, jakby nie było, bo tak...
No właśnie sam nie wiem, wiesz?
Tak kurde mi tu
Kurwa mać.
Nie mogę.
jakoś tak nie do śmiechu, nie?
<laughs> Co jest grane? O, tak było.
Chłop się musi nawodnić.
Nie, poważnie. Stary, jak się... Nie, poważnie, jak się wykąpiesz, to przynajmniej ja mam tak, że gram po 100 razy lepiej. Tak samo taki Kacperek.
To nie śmierdzisz, kurwa. S.
<laughs> Mówiłem, smród spod pachy nie przeszkadza.
Dobra, <laughs> dobra.
Stary, ja ci mówię, jak ja nie potrzebuję żadnych offów do lasu czy na grilla, bo komary same umierają, jak na mnie siadają. <laughs> Chłopie.
Ty nie masz ofa, tylko ty masz on, chłopie.
Chłopie, to działa lepiej niż ta elektryczna klatka. Kurwa, smażą się na oleju człowieku. Ja pierdolę.
Siada i umiera, chłopie, od razu. Śmierć natychmiastowa.
O ja pierdolę.
Potem wraca taki komar do żony i mówi: siadłem i umarłem. No wziął i umarł, no.
A nie może, bo nie żyje. Chyba, że jego...
Kto umarł, ten nie żyje.
Kurwa.
Ja pierdolę.
Ej, weszły sobie na mistrzostwo jakieś i tam grał globale.
Pierdolę.
Na...
Zjedz go. Zrób mu kuku.
Co kurwa? Zrób mu kuku. Ja pierdolę.
Nie wiem.
Widać, że późna godzina.
No, w kurwę.
A dobra nazwa na team, kurwa. Rekwieska i patrzę. Spoczywaj w pokoju, kurwa.
Geniusz tej AWP, geniusz, kurwa.
<laughs> Co to kurwa było?
Zjeby.
No.
On się dwa razy na siebie popatrzył i kurwa strzelił.
Ma ktoś.
Ej, dobrą.
Warehouse AWP.
Uff.
Kurwa. Ty kurwa weź graj tylko kosa, okej?
Uff.
<laughs> Chłopie.
Uff.
I outside był last.
Ej, dajcie mu Ace'a.
Nie. Migaś jak to wczoraj zrobił.
Jest Feniks! Feniks, bierz go!
Gryź, kurwa, gryź.
Uciekł.
Zbieg na dół, zbieg na dół. O, wybiega, wybiega!
Ale go jebie.
Wybiega tutaj, Kacper!
Bierz go! I spierdalaj. Nie.
Kurwa,
To jest jego.
Dobrze.
To jest jego ace.
Ej, ja mu chciałem pomóc, kurwa.
Nie widzę go.
No kurwa.
No. Chuj ci w dupę, żółty.
Ace'aś mu zabrał.
Sam jesteś żółty, Chińczyku jeden.
No ale <laughs> to nie było do ciebie.
Zeskakujesz mu na łeb i kosa.
Oku.
Ty tępy chuju. Co za debil.
A ja się tego debila słucham.
Chłopie. Wiecie, gdzie oni są? Kurwa, kurwa, ten flash! Ej, jebany.
Kosę dostał.
I Zeusa bym mu dał, a ty tego flasha byłeś. Plecy masz. Kurwa. Klacz roku. XD.
Wiem, że chciałeś.
Wenty, wenty.
Kosa. Kosa. Kosa.
Fitness, fitness, fitness.
<laughs> Fitness.
Ej, miał ktoś, ma ktoś.
Dobrze!
Chuj ci w dupę.
A tobie 3 koniec gry.
Kurwa, znowu rampa.
Uff.
A.
O!
Kurwa. No i za czerwoną 40 HP.
Rampa.
Sorry.
Hangar. Kurwa, jak duchy.
Co ja mam z tym faktem zrobić?
Podchodu.
O!
Chłopca, nie wiem, co on chyba.
Dać po pysku.
Jest kurwa.
Rampa. B.
A chcecie zajebistą fraszkę?
Ja pierdolę.
Lambert, Lambert, ty chuju.
Dokładnie, <laughs> dokładnie.
O, dzięki, na razie.
A, uniku, a ty kurwa, ty kurwa.
O!
Dzięki.
Ej, nie mogę już zadawać.
O kurwa, o kurwa, no pewek, kurwa.
No? Wenty, wenty.
Pago, ale zaklęcie.
Co to kurwa?
No, lecisz, lecisz.
Dajesz, on ma WP, rób to, rób to.
Kurwa, nie.
Spas się chuj nie mógł uciec.
Ja bym zagrał jeszcze jednego.
Oj, oj, oj.